Mili Państwo, zebraliśmy się tu ze straszliwego powodu.
Chciałam przejść na spokojną emeryturę, a tu taka sytuacja.
Zaszokowała mnie naprawdę ta sytuacja, w którą zostałem tutaj.
Znalazłam się tu przez przypadek, jestem sąsiadką.
Uważam, że jestem jak wino, a sama wiecie, bardzo lubię wino, bo wiecie, wino jest dobre w każdej postaci.
Jestem szczęśliwą małżonką swojego męża Jeremiasza.
Uwielbiam pomagać ludziom. Miałem szczęście w życiu.
Okej, jak zginął Vernon?
Właśnie pani mąż wspominał, że pani naprawdę lubi czytać.
Zgadza się.
Jaką ostatnią książkę z tej biblioteki pani miała okazję mieć w rękach?
I do pudła. Bierzemy nikogo innego, jak...
Tam gorąco.